Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane.pl. Mamy środek lata, 30 stopni i to jest właśnie moment, kiedy kwitną nam hortensje bukietowe. I to o ich wymaganiach i uprawie chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Zapraszam do oglądania. Często można spotkać się z opinią, że hortensja bukietowa to roślina stricte do bukietów, jednak jest to wielki, pięknie kwitnący krzew, który bez problemu zimuje w Polsce. Nazywana jest również hortensją wiechowatą, cechuje się wzniosłym, krzaczastym pokrojem. Dostępnych jest bardzo wiele odmian i znajdziecie zarówno odmiany karłowe rosnące do 60 cm, jak i takie, które potrafią osiągnąć nawet 2,5 metra. Posiada jajowate zielone liście, a kwiaty osadzone są na końcach sztywnych, zwykle brązowych pędów. No właśnie, te kwiaty. Ich wielkość zależna jest od odmiany, ale u większości odmian osiągają one spektakularne rozmiary. Niektóre odmiany bowiem potrafią wytworzyć kwiatostany nawet osiągające 30 cm. Tutaj mamy odmianę Phantom i cechuje się ona pełnymi kwiatostanami, ale istnieją też odmiany, które mają te kwiatostany troszkę luźniejsze. Chciałbym pokazać Wam jeszcze jedno miejsce, gdzie mam wsadzone hortensje. Chodźcie ze mną. Kolory, w jakich możecie je spotkać, to limonkowy, biały oraz przebarwiający się na różowo lub czerwono. Odmiany przebarwiające się na kolor różowy i czerwony nigdy nie są od razu tego koloru. Zawsze przebarwiają się od dołu ku górze wraz z czasem kwitnienia. Ogromne kwiatostany są zarówno zaletą, jak i delikatną wadą, ponieważ po ulewnych deszczach, gdy ten kwiatostan będzie cały w wodzie, roślinka niestety potrafi się położyć. I żeby jej troszkę pomóc, powinniśmy zastosować specjalną podporę lub po prostu ją podwiązać. W sprzedaży bez problemu znajdziecie specjalne podpory. Ja tutaj mam zwykłe dwa paliki impregnowane, wbite po dwóch stronach rośliny i jest to wszystko obwiązane sznureczkiem, żeby ta roślinka nam się nie pokładała. Zaletą hortensji bukietowej jest również bardzo długi okres kwitnienia. Przypada on bowiem od lipca aż do października i nawet jak roślinka przestanie kwitnąć i te kwiatostany nam się zasuszą, to i tak zdobią swoim wyglądem calutką zimę. Niezwykle ważną informacją odnośnie jej uprawy jest to, że roślinka kwitnie na pędach jednorocznych, czyli tych, które wypuściła w danym roku. Oznacza to dla nas tyle, że co roku, by zapewnić jej obfite i piękne kwitnienie, musimy ją przyciąć wczesną wiosną po większych mrozach. Jeśli zapomnimy o tym zabiegu, może w ogóle nie zakwitnąć lub kwitnienie będzie bardzo mizerne. W internecie jest bardzo wiele informacji jak tą roślinę przycinać i niestety nie zawsze te informacje ze sobą się pokrywają. Ja Wam pokażę, jak według mnie najlepiej to zrobić. Oczywiście mamy lato i nie jest to dobry okres na przycinanie tej roślinki, ale mogę pokazać Wam, w którym miejscu to zrobić. Najważniejsze to znaleźć ostatnie miejsce cięcia. Jest ono o tutaj. I zobaczcie, jak przycięliśmy tutaj, to roślinka rozkrzewiła się nam trzema pędami. Cały ten pęd, o tutaj, to jest pęd, który ona wypuściła w tym roku.
Przycinając tutaj, pobudziliśmy ją do krzewienia się. Jeśli przycięlibyśmy ją niżej, to spójrzcie, stracilibyśmy te rozkrzewienia. Dlatego ja polecam Wam uciąć nad tym cięciem. Pobudzi to roślinkę do dalszego kwitnienia. Jak przytniemy tutaj, to tu będzie taka sama sytuacja jak tu, czyli stąd wyrosną nam dwa lub więcej pędów. Im starsza będzie roślinka, tym wyżej będziemy ją ciąć. Powiem Wam o jeszcze jednej zasadzie, o której na pewno nikt nigdy Wam nie powiedział. Słuchajcie, czy Wy to przytniecie niżej, czy wyżej, nawet jeśli nie przytniecie tak, jak ja Wam mówiłem, na pewno nic tu nie zepsujecie. Ważne, żeby po prostu tą roślinę przyciąć. Ona i tak wypuści te nowe pędy i zakwitnie. Po prostu jeśli przytniecie ją niżej, to może być tak, że tych pędów, tych kwiatostanów będzie mniej, ale na pewno nie zniszczycie tym cięciem rośliny, na pewno jej nie zabijecie tym. I jest to roślinka naprawdę łatwa w uprawie, nawet dla początkującego ogrodnika. Wymaga stanowiska słonecznego lub lekkiego półcieniu. Kolejny często powielany błąd to to, że hortensje bukietowe sadzimy w kwaśną glebę, a to nieprawda. Powinniśmy zastosować do niej glebę lekko kwaśną, to jest zwykła ziemia uniwersalna, ogrodowa o pH 5,5 do 6,5. Pięknie komponują się na eksponowanych stanowiskach w połączeniu z trawami lub bylinami. Ja osobiście bardzo lubię, jak hortensja bukietowa połączona jest z rozplenicą hameln. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do uprawy hortensji bukietowej, bo według mnie jest to must have każdego ogrodu. Na dziś to tyle. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!